Witam serdecznie w drugiej części 12 życiowych zasad według Jordana Petersona. Jeżeli szukasz więcej filmików na temat polepszenia zdrowia fizycznego oraz lepszego samopoczucia, możesz właśnie teraz kliknąć w subskrypcję, ponieważ będę starał się regularnie wrzucać tego typu filmiki z takimi właśnie poradami. Jest to druga część tego filmiku, więc jeżeli nie widziałeś pierwszej części, możesz cofnąć się i zobaczyć pierwszą część na moim kanale. Zasada numer 7. Podążaj za tym, co wartościowe, a nie za tym, co wygodne. Jesteśmy tak skonstruowani, że często idziemy na łatwiznę. Chcemy robić takie rzeczy, które dają natychmiastowy rezultat i nazywa się to natychmiastowa gratyfikacja, o której postaram się zrobić odrębny materiał. Staramy się wybrać pracę, która da nam dobry zysk w krótkim czasie. Ze słów Jordana Petersona możemy wywnioskować, że nawet posiadając olbrzymi majątek, możemy być nieszczęśliwi. Będziemy szczęśliwi dopiero wtedy, kiedy nasze życie nabierze jakiegoś sensu. Człowiek powinien obrać sobie cel i za nim podążać. Powinien skupić się na przyszłości długoterminowej, a nie tej krótkoterminowej. Bardzo mały odsetek ludzi ustala sobie cel i podąża za nim, choć na początku nie widzi żadnych efektów jego działania. Brak efektów powoduje niechęć do działania i tylko nieliczni są w stanie ten brak efektów przeobrazić w jakiegoś rodzaju motywację. W dzisiejszych czasach jesteśmy wręcz przyzwyczajeni do wygody i łatwości, z jaką rzeczy do nas przychodzą. A to właśnie gonienie króliczka powinno sprawić nam najwięcej szczęścia. Jeżeli robisz to, co kochasz, to z pewnością po jakimś czasie w końcu osiągniesz swój cel. Zasada numer 8. Mów prawdę, a przynajmniej nie kłam. Ten punkt to dla mnie jeden z trudniejszych punktów w całej książce Petersona. W przeszłości bardzo często zdarzało mi się kłamać, żeby wykaraskać się z jakiejś sytuacji. Nie wiedziałem jednak wtedy, że kłamstwa wprowadzają mnie w jeszcze gorsze takie bagno. Bardzo często myślimy, że jeżeli skłamiemy raz czy drugi, nic się nie stanie i ujdzie nam to po prostu płazem. Jednak prędzej czy później trafi się osoba, która zweryfikuje nas w jakiś sposób, udowadniając nam, że po prostu jesteśmy zwykłymi oszustami i kłamiemy notorycznie. Dodatkowo kolejnym minusem jest to, że kłamstwo po prostu jest bardzo silnie uzależniające. Jeżeli raz nam się uda, drugi raz nam się uda skłamać, to po prostu będziemy robić to coraz częściej i coraz częściej. Jeżeli jesteśmy w związku, w jakimś poważniejszym związku, no to kłamstwo jest strasznie toksyczne, bo kłamstwo po prostu może zniszczyć naszą relację, jakąś naszą długoterminową relację, którą budowaliśmy przez lata i przez jakieś większe kłamstwo to po prostu można wszystko zniszczyć. Bo relacja z drugą osobą, no wiadomo, powinna się opierać na zaufaniu, a nie na kłamstwie i jakiejś sztuczności. Zasada numer 9. Zawsze zakładaj, że twój rozmówca może wiedzieć coś, czego nie wiesz ty. Punkt bardzo podobny do poprzedniego, z tym, że tutaj chodzi Petersonowi o to, że jeżeli rozmawiamy z drugą osobą, której tak naprawdę nie znamy, Powinniśmy założyć z góry, że jest ona bardziej poinformowana w temacie, na który rozmawiamy. Petersonowi przychodzi to dość naturalnie, widać to przede wszystkim w jakichś wystąpieniach publicznych, w których bierze udział. Widać to przez coś takiego, że na początku stara się on wyczuć osobę, bada ją, przytaczając na samym początku rozmowy fakty, jakieś sprawdzone informacje. Sprawdzając osobę w ten sposób, wiemy, na ile możemy sobie pozwolić w rozmowie. I jest to bardzo bezpieczny i prosty sposób, żeby po prostu prowadzić nasze konwersacje, jakieś rozmowy na wysokim poziomie. Oczywiście jesteśmy też ludźmi i nie możemy zakładać, że wiemy wszystko na każdy temat. No i chowając naszą dumę w kieszeń w jakiś sposób możemy się od drugiej osoby może czegoś nawet nauczyć. Więc jest to na pewno bardzo, bardzo dobry sposób, bardzo prosty sposób na to, żeby uniknąć przede wszystkim niekomfortowych sytuacji w rozmowach, no i też czegoś właśnie się nauczyć od drugiej osoby. Zasada numer 10. Bądź precyzyjny w tym, co mówisz. Według Jordana Petersona powinniśmy nauczyć się nazywać rzeczy po imieniu, a przede wszystkim nasze problemy. Na pewno każdy z Was należy do jakiejś grupy i na 100% mieliście kiedyś sytuację, kiedy to jakaś osoba z grupy zrobiła coś głupiego lub ubrała się w jakiś dziwny sposób i nikt tak naprawdę nie chciał jej tego powiedzieć, że zachowała się w ten i w ten sposób. Nie chciała powiedzieć prosto z mostu, co o niej myśli. Jest to klasyczny przypadek, kiedy to boimy się wyrazić naszą opinię o drugiej osobie, gdyż nie chcemy jej sprawić żadnej przykrości. Wtedy dobrym takim momentem jest właśnie powiedzenie prosto z mostu, co myślimy na ten temat. I fajnie być taką osobą decyzyjną według mnie, takim, można powiedzieć w cudzysłowie katem, który zawsze mówi wszystko prosto z mostu. Oczywiście nie powinniśmy być szczerzy do bólu, powinniśmy po prostu wyrazić naszą opinię, co myślimy, bez żadnego jakiegoś ofensywnego tutaj wchodzenia w szczegóły, ale dzięki takiemu działaniu możemy naprawdę w jakiś sposób rozładować to napięcie w grupie i to my jesteśmy tą osobą decyzyjną, więc grupa też nas postrzega jak takiego, można powiedzieć, lidera, który mówi to, co chce powiedzieć i nie owija w bawełnę, nie? Więc to jest na pewno dobry sposób. Zasada numer 11. Nie przeszkadzaj dzieciom, które jeżdżą na deskorolce. Nie zawsze to, co złe na pozór, jest w rzeczywistości nieodpowiednie dla naszych dzieci. Peterson wspomina o jeżdżących dzieciach niedaleko jego miejsca pracy, właśnie na deskorolkach, które robią najznamienitsze triki, jakieś akrobacje, wywracając się przy tym.
Jak wiadomo, najlepszy sposób na naukę to poniesienie porażki. Dzieci w ten sposób uczą się, co to jest ból, właśnie porażka, niepowodzenie. Kształtuje to od małego charakter dziecka. Zabraniając wykonywać im właśnie takie na pozór niebezpieczne rzeczy, zabraniamy tak naprawdę im nauczyć się czegoś wartościowego. Zasada numer 12. Pogłaszcz kota napotkanego na ulicy. Jest to chyba najprzyjemniejsza zasada dotychczas. Jordanowi chodzi tutaj o to, żebyśmy dostrzegali tych miłych chwil w natłoku codziennych obowiązków, kiedy to jesteśmy zabiegani. Jeżeli widzisz jakiegoś małego kota lub psa, no to i masz ochotę go pogłaskać, to po prostu go pogłaszcz. Dzięki tej zasadzie jesteśmy w stanie na chwilę się zatrzymać, oderwać od tego natłoku obowiązków, pomyśleć chwilę, no i zrelaksować się. I tak naprawdę możemy sprawić sobie przyjemność i jakby drugiemu istnieniu przyjemność. Możemy przecież dokarmić kota czy jakiegoś bezdomnego psa. I w ten sposób mamy też z tyłu głowy, że komuś pomogliśmy i dzięki takiemu działaniu na pewno reszta dnia będzie dla nas przyjemniejsza. I to by było na tyle w tym odcinku. Był to drugi odcinek z serii 12 zasad życia według Jordana Petersona. Jeżeli interesują Cię takie tematy, jakie tutaj są poruszane na tym kanale, to możesz dać subskrypcję, a ja będę robił więcej tego typu materiałów, użytecznych materiałów, które możesz wykorzystać w swoim życiu. Więc do zobaczenia.